Witam, Zuchchłopak Zuchy w podróży. Witam Was w ten piękny czerwcowy dzień, pierwszoczerwcowy, czyli Dzień Dziecka, z pięknego miejsca, jakim jest Galeria Północna, a na jej dachu znajduje się unikalny na skalę ogólnopolską, bo nie ma zbyt wiele takich miejsc w Polsce, ogród, który znajduje się na dachu. Przepiękna roślinność, można tutaj podczas zakupów wyjść, pooddychać świeżym powietrzem, odpocząć. Znajduje się tutaj również tężnia solankowa. W galerii na dachu znajduje się jedyna tężnia, która jest umieszczona na centrum handlowym. Jej solanka tutaj sprowadzana jest z miejscowości Zabłocie. Ma 4,5 metra wysokości i 10 metrów szerokości. Jest tu wszystko, czego potrzeba do wypoczynku. Mała architektura taka pomocna w wypoczynku, typu leżaki, ławeczki. Ale znajduje się też tutaj, są ule, pszczoły mieszkają. Taki młyn, który napędza wodę. Poza ludźmi wypoczywającymi tutaj, klientami galerii, jest też wielu mieszkańców, bardzo dużo owadów, pszczół. Tutaj na dachu znajduje się nawet gniazdo dla bocianów przygotowane. Na co dzień w galerii odbywa się tutaj na dachu bardzo dużo wydarzeń kulturalnych. Wszędzie, gdzie chodzimy, są jakieś tam graffiti na chodnikach, na murach, murale. Jest też jakaś galeria zdjęć z Polski.